Ten film nie jest historią opowiedzianą w stylu Teda Lasso. Nie jest to również historia opowiedziana w stylu zero jeden do przerwy, choć szczerze mówiąc mogłaby nim być. To film o najgorszej drużynie futbolowej na świecie, drużynie Salmo, Salmonelli, Samoi amerykańskiej, która przegrała mecz eliminacyjny do Mistrzostw Świata z Australią w stosunku zero do trzydziestu jeden. Ale czy to jest na pewno mecz o piłce? Mamy tutaj takiego niespełnionego trenera z wielką traumą z przeszłością. Trener na okrągło odsłuchuje osiemnaście nagranych na pocztę głosową wiadomości od swojej córki. Dlaczego? Dowiemy się o tym w czasie tego filmu. Ten film to film o hobby, który może prowadzić do frustracji, a rzadko daje szansę na sukces. To jest film również o tym, że pozytywny stosunek do życia, a nawet życzliwe otoczenie może odmienić życie największego ponuraka z najgorszymi przeżyciami, jakie zgotowało mu życie. To film, ten film oferuje nam nadzieję, daje nam szansę na to, że możemy żyć w harmonii, szczęściu, spełnieniu, ale tylko wtedy, kiedy jesteśmy otoczeni życzliwymi nam ludźmi.